Aleksander Tomków. Zakochałem się w księdzu, co zrobić?
Idź do spowiedzi.
Odmówić wyprowadzkę. Nie wiem, co zjeść na śniadanie kolacyjne. Pomóż. No dobra. Płatki z mlekiem.
Pizzę zamów, pizzę zamów.
Dziękuję. Aleksander pomóż. Wyskoczyłem i złamałem nogę. To ją nastaw. Aleksander pomóż. Ile dał za klawę N Largo? Nie wiem.
Link w opisie.
O właśnie. Aleksander, naucz się mówić link w opisie.
Pewnie. Opisu.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wracając z pracy, zauważyłem, że
A ktoś napisał, o co chodzi z Aleksandrem. <laughs>
Aleksander to jest nowa seria. Aleksander y, jest to, y, no jak go nazwać? Jest on,
Seria Aleksander Wielki.
tak, to jest po prostu bardzo wybitny człowiek, który wam będzie pomagał w rozwiązywaniu problemów. Seria nazywa się Aleksander Pomóż. Jak macie jakieś problemy fizyczne, psychiczne, jakieś ubytki albo coś, możecie się go pytać.
O, o,
Psychiczne.
Tak.
o, o. Aleksander pomóż. Co mam zrobić, jak jestem czarny?
Wybielacz.
Nie, pójdź, pójdź, pójdź w ślady Jacksona.
Tak, szukam. Szukam, ale wiem, że i tak nie znajdę. Witam Cię, cześć w tym nowym, pięknym dniu. Ekstra, zarąbista pogoda. Piękne słoneczko. Siódma godzina? Nie, jeszcze nie ma nawet siódmej godziny. A ja po prostu próbuję znaleźć. Za mną jest... Witam Cię, cześć. Tematem dzisiejszego vloga nie będę ja, tylko będzie Miłosz. I ten odcinek będzie wyjątkowo drastyczny, więc jeśli masz słabe nerwy, to lepiej sobie odpuść. Dzień dobry, pożyczki?
Nie, jak ominąć korki?
Aha, dzięki. Jak ominąć korki? I co ciekawe, bilet się sam wydrukował, żeby było szybciej, żeby nie czekać. Zatrzymaliśmy się przy autostradzie w McDonaldzie, no i niestety tak jest ludzi tak dużo, że zrezygnowaliśmy. <laughs> A chłopaki się denerwują.
Teraz już zniszczę.
Co zrobisz? Dzisiejszy dzień pokazał ewidentnie, jakie są ideały, ideały młodych osób i czym się inspirują. Między innymi też YouTube'em. Mianowicie dzisiaj Miłosz postanowił uprawiać parkour. Zatrzymaliśmy się jadąc nad morze, zatrzymaliśmy się w McDonaldzie, gdzie był fajny plac zabaw. No i postanowił chodzić po prostu tam po poręczach, po, nie, po, nie po rzeczach, które są dozwolone. No i nagle spadł. Spadł na szczęście na piach, nie, niemniej tutaj rozciął sobie brodę.
i coś z ręką zrobił, ale na szczęście okazało się później, że w, rę- w rękę nic się poważnego nie stało. Materiał zobaczysz teraz i pamiętaj, jest drastyczny.
No, uprawiał parkour. Z dwie godziny temu. Nie, nie leciała, tylko wcześniej się rozeszło mocno. Chyba ręka go boli. Bo spadł, chodzi po poręczy. To jest takie modne w internecie. Pa park. Park. Nie, no byliśmy na, jechaliśmy nad morze i na tym, na placu zabaw w McDonaldzie. No, no, tak, no chodzi, chodzi po poręczy. I na piach spadł.
Na pewno się trzęsie.
To będzie bolało, tata. To tata zrobiła na Dobra, dobra.
Czekaj, muszę znaleźć.
Zniwelować tą wielką próbę. A ty powinnaś mieć, mieć małą kieszonkę. Natomiast ja...
Ja tylko tego nie rozumiem. Stałem tutaj, dron był tam, Miłosz tam. No i właśnie to się stało. Zobacz jeszcze raz, jak to się stało.
Czekaj, muszę znaleźć. Uderzyłeś się?
Nagrywamy Mazur Show, nagrywaliśmy odcinek z, z kopaniem piłki w, w słupek. Wziąłem drona, żeby nagrać też z, z góry, po bokach, żeby było fajniejsze. I zrobiłem coś, czego nie powinienem.
Witam Cię, cześć w tym nowym pięknym dniu.
Czemu tutaj nikogo nie ma?
Bo jest godzina taka, że nikogo nie ma. Będziesz chyba sam.
Cześć, to ja, Marta. Dzisiaj pokażę wam, jak się bawię w zimowym placu.
No, spróbuj się złapać, jeszcze raz. No, dawaj. Spróbuj się złapać.
Jestem...
To ja, Miro.
A ja, Marta.
Tak, dzisiaj jesteśmy z moim kochaniutkim braciszkiem.
B.
I dzisiaj robimy dla was challenge'a. Nie wiem, jak ten challenge się nazywa, ale coś tam chyba kto.
Kto ma więcej razy?
Nie, pewnie e, ktoś z was wie, o co chodzi. Chodzi o to, czy... No i dzisiaj jesteśmy na nowej, otwartej siłowni. E, I dzisiaj będę ćwiczył, spalę trochę kalorii.
Stań. Dobra, tutaj na przykład widzisz? Idziesz. I teraz tak, tutaj wznios, tak jak to było pierwsze, a tutaj prędkość. Widzisz?
No ja wezmę na maksa.
Nie, nie bierz na maksa.
Nie, bo będzie bardzo szybko i spadniesz.
No to jest mega.
Uważaj, uważaj, uważaj. Musisz, możesz się zatrzymać, żebyś do tyłu i byś upadł. Się podłóż, widzisz?
Ale
Fajnie, nie?
ale jest wolna taka.
Tata, kupmy taką miskę
Tak? Kupimy sobie. I gdzie ją postawisz?
Miłosz, to weź od dzisiaj do wieczoru coś. Jedno miesiąc sobie.
Ej, zwolniłem cię z W F u, bo masz skręconą kostkę.
To przyjdą tacy panowie na chłopaki, którzy krosy ćwiczą. Bardzo ciężkie rzeczy. Cała brama.
O, no to jest. W nowym pięknym dniu. Dzisiaj jedziemy zawieźć karmę. Taki będzie dzień. Zobacz, ile tego jest wszystkiego. A to jest tylko połowa. Albo jeszcze nawet mniej. To jest jedna część. Tutaj mamy puszki. Proszę bardzo. Ale, ale jeszcze jedziemy do szkoły podstawowej numer dwanaście. Sponsorzy przysłali, jakiś sponsor przysłał całą paletę jedzenia właśnie od karmy, e, jakiś producent i gdzie jeszcze? A, no i jeszcze jakieś połowa tego jest jeszcze w jednym miejscu. Bigosik, który miałem w zamrażalniku, już prawie zjedzony, tego było aż dosłownie dotąd. Tak dużo. I wszystko zjadłem, jestem objedzony. Przyszły trzy kartki, bardzo ładna kartka od Marcina Trelowicza. Trelewicz Marcin Włoszowej, bardzo fajna kartka. Wesołych świąt. Ekstra karteczka, fajna. I tu jeszcze są karty piłkarskie, tak? Co to są karty czy naklejki? Dobra, okej. Antoni Krzywdziński napisał, że wyśle mi fanarta, więc Antek, jak wyślesz fanarta, to go pokażę. I oczywiście też chcesz tutaj e, autograf, kartka jest przygotowana. Oraz, oraz co my tu mamy jeszcze? Michał Krakowiński, Katowice. Michał przesłał fanarta. Postarał się tutaj. I co my tu mamy? Czas przygotować się do sezonu zimowego. Tutaj jeszcze są buty opakowane, trzeba je rozpakować, odświeżyć i zobaczyć narty. Te są narty Marcela. Te są Miłosza. A tutaj są moje, albo odwrotnie i Kasi.
Jeszcze więcej?
No jest więcej tego.
Razy dwa?
No jeszcze połowa tego. A co nie...
O, nie zmieścimy. Dobra, chodź Marcin, nie mam czasu, naprawdę.
No i okazuje się, że u Mariusza w samochodzie za dużo się nie zmieści. Jedziemy teraz do szkoły.
Do dwunastki, tam też są jakieś rzeczy i później jeszcze z jednego miejsca. Ciężko to będzie. Chyba musimy do osobówek jednak wkładać. Tak mi się wydaje, no niestety. Dużo jest tego, naprawdę jest dużo. Teraz, żeby tam pojechać?
No.
No nie wiem, no musisz zobaczyć, czy ktoś już tam jest, nie wiem.
Ale to jest w nocie i gdzie?
A ty, Milo, gdzie idziesz?
No, czekam na ciebie.
Czeka na Zuzię.
Ty czekasz na Zuzię?
Tak?
Mama dzwoniła do ciebie. I co masz tutaj dla Zuzi? O której Zuzia wychodzi? Dobra, a gdzie są karmy?
Dominika poszła do, do a, karmy, nie ma w szkole, właśnie nam powiedziały, że już były wywożone.
Właśnie powiedział, że były wywożone. I my
A,
Patrzyłyśmy pod schodami jednym i drugim, ale nie było.
pod schodami, tam gdzie zawsze było, nie było. Tutaj nie wiemy.
a kto to wywoził? A dlaczego?
Co? Nic się nie stało. No nie!
A pokaż mi, gdzie na same quizy? Ja jestem na same quizy?
No tak, patrz.
Czy ty, tak?
Ale nie, bo ja cię screena.
To ty chyba, ty, tak?
No tak, patrz.
A to ty wymyśliłeś, tak? Nie.
Nie, patrz. Ja mogę być w bagażniku.
Nie, ja nie idę do
Słuchajcie, ile mamy osób? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Halo?
No to...
Siedem osób, czyli cztery do samochodu, a trzy do bagażnika.
Chyba że moja mama przyjedzie może.
Najmniejsze, najmniejsze do bagażnika idą.
Ja chcę do bagażnika. Ja jestem.
Nie,
To ja idę, ja idę za
Ja idę, ale ja
Nie, dobra, słuchajcie, trzy osoby zostają, zawożę, zawożę i zaraz przyjeżdżam.
wysoka. Zaką jesteśmy?
Chodźcie. Trzy osoby wsiadają.
Ja chcę jechać.
I pierwsza trójka podwieziona.
Ja to na to łączymy się. Ej,
Zimno mi jest.
Idziemy. Dobra, zejdźcie, chodźcie.
Kiełbasa. A.
Dobra, tam tyle to.
Nie, ale to
Myślałem, że bardziej się wysypie. Wiesz co, wezmę to, to.
To, no.
To. Dobra, ale widzicie, jak szybko tyle osób, to raz, dwa, trzy.
dziesięć, dziesięć, ja rzuciłam.
No. No od razu. Dobra. A wiecie, do czego te dzwoneczki służą? Jest ciemno troszeczkę, ale...
Ja, ale ja bym wolała nie robić, bo to jest straszny bałagan, bo to się, to przynosi.
No ale jest ekstra zrobione. Nie, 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 Tomek, poczekaj, nie, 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 nie otwieraj, poczekaj. Bo to się może wszystko wywalić.
Nie otwieraj, bo było tak szybko. Uwaga, trzy, cztery.
Kto łapie?
A, nie jest źle. Mogła. Nie jest źle.
Ale to może być bardzo duży problem.
Dlatego nie...
Nie, tylko muszę to wyjdzie.
No dobra, no to co? Rzucili się jak sępy. Nie ma.
A dziewczynki się popłakały, bo no, na pieska.
Tak, dziewczyny płaczą? No i co, i okazuje się, że to nie jest łatwe przeżycie dla dzieci. Jak byłem we wrześniu z Miłoszem, to Miłosz płakał. Ja jak patrzyłem na niego, to mi też łzy leciały. A teraz dziewczynki no też się popłakały, jak zobaczyły, jak to wygląda sytuacja z psami. Pewnie dla dzieci nie jest to łatwe. Nie jak osobie dorosłej troszkę jest. Zwłaszcza, że jest dużo osób, to jest łatwiej, ale... Troszkę bliżej. Okej. Słuchajcie, na trzy, cztery skoczycie w górę, dobra? Ale tak
Co, to dacie radę tak rano, czy nie macie siły? Próbujemy? Dobra, to z rozciągania. Na trzy, cztery. Dobra. Jeszcze raz, ale teraz muszę sobie z uśmiechem, z radością, dobra? Żeby była radość na was, na waszą twarz. Trzy, cztery. Dobra, na razie dziękuję.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Cześć wam.
Dobra. Teraz jeszcze jedno zdjęcie z panem Marcinem, proszę.
Cześć Marcin. Marcin.
Pan Marcin w środku stanie z wami, dobrze, z kamerą przyjadę. Tak, no koniecznie, no. W środku.
Skaczemy?
No, skaczemy, jeszcze raz skoczymy, skaczemy, ale pan Marcin w środku, proszę podawać.
Nie, ja z tyłu, jak skoczę na dół, dobra, ja mogę za wysoko. Dobra, trzy, a pamiętacie, jak to było? Są trzy klimatycznie.
No trzy.
Pamiętacie, jak to było? To pamięta, trzy, cztery. Jeszcze jedna, znowu trzy, trzy, cztery.
Słuchajcie, ale nie na pana Marcina, na mnie patrzycie, dobrze?
Tam się patrzycie i uwaga. Trzy, cztery, yeah!
Cześć, z tej strony Milo. Dzisiaj chciałbym was zachęcić do głosowania na mój, mój teledysk i link będziecie mieli w opisie.
Dziękujemy!
Nie będę już tam grzebać. Dobra. To ja to robimy tak, wchodzimy do każdej sali, musimy się zmieścić, nie ma żadnego...
Ona powie zaraz, co mówisz.
Em, że dzień dobry, przychodzimy przeszkodzi, ale to trochę inaczej trzeba mówić, no bo tutaj mówimy, że naszej szkoły, bo tu siedzimy tylko przypomnieć.
Nie ma, że ktoś będzie za ścianą. No, to musisz sobie mowę w samochodzie ułożyć.
Witam cię, cześć w tym nowym, pięknym dniu. Dzisiejszy dzień zaczynam od walki. Trzeba walczyć, nie pracuję. <laughs> Ale walczę. To też jest w zasadzie praca, tylko inna. I kto pierwszy?
Chciałbym, żebyśmy na chwilę się zatrzymali, bo mamy fajne ogłoszenie.
Ukośnik S P dwanaście wygra. Wygra. Od wy-, wygranej. Wygra.
Bit. Proszę należy zapisać to, co zrobiliście.
Kropka.
Proszę zapisać.
I super. Bit kropka l S P dwanaście wygra. Razem pisane. I kto, kto pierwszy będzie, kto pierwszy odda głos, to trzeba wziąć zagłosuj, wpisać adres swój mailowy, to przebijam pionę. Wyszedłem z kolejnej szkoły, w zasadzie teraz to już mogę mówić. Robiliśmy po prostu głosowanie po klasach. Ale straciliśmy przodownictwo. Szkoła, która nas wyprzedziła, w ciągu godziny zdobyła pięćset głosów. pięćset głosów w ciągu godziny. Jest to masakrycznie dużo. Nie wiem, jak to. Witajcie, cześć w tym nowym, pięknym dniu. Dzisiaj z Mariuszem zaczynamy trening od szóstej godziny. Nieźle mnie męczy.
Właśnie idę na Piotrkowski Rynek, bo coś tam się dzieje. Podobno wybudowano, postawiono kort. Dzisiaj jakieś dzieci mają grać w tenisa ziemnego. Natomiast ja